Cześć, drodzy widzowie! Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy mężczyźni po sześćdziesiątce cieszą się życiem intymnym pełnym energii, podczas gdy inni borykają się z problemami? Odpowiedź może cię zaskoczyć. I nie, nie chodzi o niebieskie tabletki ani kosztowne zabiegi. Wyobraź sobie, że siedząc wygodnie na kanapie, nawet oglądając ulubiony program w telewizji, możesz wykonać prosty, dyskretny trik mentalny, który stopniowo przywróci twoją męską energię. Brzmi niewiarygodnie? A jednak najnowsze badania w dziedzinie neurobiologii potwierdzają, że umysł ma ogromny wpływ na funkcje seksualne, często większy niż czynniki fizyczne. Jako urolog z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem widziałem setki mężczyzn, którzy odzyskali swoją pewność siebie i witalność dzięki tej metodzie. Mężczyzn, którzy myśleli, że ich najlepsze lata są już za nimi. Mężczyzn takich jak ty. Dziś podzielę się z tobą tym sekretem, techniką mentalną, która nie wymaga recept, nie powoduje skutków ubocznych i, co najważniejsze, możesz ją praktykować dyskretnie, w zaciszu własnego domu. To podejście, które łączy najnowszą wiedzę medyczną z prostotą codziennego życia. W tym filmie dowiesz się, jak mały, pięciominutowy rytuał mentalny może stopniowo odbudować twoją pewność siebie i przywrócić radość z życia intymnego. Poznasz mechanizm łączący twój umysł z ciałem, który wielu specjalistów pomija, skupiając się wyłącznie na fizycznych aspektach męskiej potencji. Zostań ze mną do końca, ponieważ pod koniec filmu zdradzę również dodatkową technikę, która w połączeniu z główną metodą może przyspieszyć rezultaty nawet o czterdzieści procent. To informacja, której nie znajdziesz w żadnej popularnej publikacji medycznej. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Cię zapytać, czy jesteś gotowy na zmianę, która może odmienić nie tylko Twoje życie intymne, ale również pewność siebie i ogólne samopoczucie? Jeśli tak, obejrzyj ten film do końca, a obiecuję, że spojrzysz na kwestię męskiej potencji z zupełnie nowej perspektywy. Zanim zdradzę Ci sekretną technikę, chciałbym podzielić się historią, która pokazuje, jak wielką różnicę może zrobić właściwe podejście mentalne. Pan Marek, sześćdziesięciosiedmioletni emerytowany nauczyciel, przyszedł do mojego gabinetu po trzech latach zmagań z problemami erekcji. Wypróbował już wiele leków, suplementów i porad z internetu. Wszystko bez trwałych rezultatów. Z każdym nieudanym podejściem jego pewność siebie malała, a stres i niepokój rosły. Zauważyłem, że kiedy mówił o swoim problemie, jego ciało się napinało, oddech stawał się płytki, a spojrzenie uciekało w bok. Doktorze, powiedział mi pewnego dnia, przed problemami zawsze lubiłem oglądać wieczorne programy informacyjne. To był mój sposób na relaks. Teraz każdy wieczór na kanapie przypomina mi tylko o moim problemie i o tym, że znowu zawiodę swoją żonę. Ta obserwacja była kluczowa. Pan Marek nieświadomie stworzył negatywne skojarzenie między codziennym odpoczynkiem a swoją męskością. Jego umysł wpadł w pułapkę.
Im bardziej się starał, tym większy odczuwał stres. A stres jest jednym z największych wrogów potencji seksualnej. Według badań opublikowanych w Journal of Sexual Medicine, aż siedemdziesiąt dwa procent przypadków zaburzeń erekcji u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia ma komponent psychologiczny. Co ciekawe, badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Montrealu wykazało, że mężczyźni, którzy potrafią wejść w stan głębokiego mentalnego rozluźnienia, doświadczają zwiększonego przepływu krwi w obszarze miednicy o około trzydzieści siedem procent. To kluczowy czynnik dla zdrowej erekcji. Powiedziałem więc panu Markowi, a gdybyśmy wykorzystali ten czas na kanapie, by stopniowo przywrócić pańską naturalną potencję? Co jeśli ten sam telewizor i ta sama kanapa mogłyby stać się narzędziami odzyskania męskiej pewności siebie? Początkowo był sceptyczny, ale zgodził się spróbować prostej techniki mentalnej, którą za chwilę ci przedstawię. Techniki, która wykorzystuje neurologiczne połączenia między umysłem a ciałem, by stopniowo odbudować naturalne reakcje seksualne. Po sześciu tygodniach regularnego stosowania tej metody pan Marek wrócił do mojego gabinetu z uśmiechem, którego nie widziałem od dawna. Doktorze, nie spodziewałem się, że coś tak prostego może dać tak odczuwalne efekty. Moja żona też zauważyła różnicę. Nie tylko w sypialni, ale w całym moim nastawieniu do życia. Historia pana Marka nie jest wyjątkiem. W mojej praktyce widziałem setki podobnych przypadków, gdzie proste techniki mentalne przynosiły rezultaty, których nie dały najdroższe farmaceutyki. Dlaczego? Ponieważ potencja seksualna to nie tylko kwestia fizjologii, to skomplikowana interakcja między ciałem a umysłem. Zanim przejdziemy do szczegółowego wyjaśnienia problemu, chciałbym, żebyś zrozumiał jedną kluczową rzecz. Problemy z potencją po sześćdziesiątym roku życia to nie wyrok. To nie nieuchronna część starzenia się. To stan, który w wielu przypadkach można odwrócić. I zaczyna się to właśnie od odpowiedniego treningu umysłu. Aby zrozumieć, dlaczego nasz trik mentalny działa tak skutecznie, musimy najpierw poznać prawdziwą naturę problemów z potencją u mężczyzn po sześćdziesiątce. Wbrew powszechnemu przekonaniu nie jest to po prostu kwestia niższego poziomu testosteronu czy złego krążenia. Rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona i fascynująca. Wyobraź sobie swój układ nerwowy jako skomplikowaną sieć elektryczną. W młodszym wieku ta sieć działa niezawodnie. Wystarczy jeden impuls, by światło zapaliło się natychmiast. Z biegiem lat jednak, zwłaszcza po sześćdziesiątce, w tej sieci zaczynają pojawiać się zakłócenia. Te zakłócenia nie są spowodowane wyłącznie fizycznym starzeniem się, ale w dużej mierze przez to, co naukowcy nazywają negatywnym programowaniem neuronalnym. Co to dokładnie oznacza? Nasze mózgi działają na zasadzie skojarzeń i ścieżek neuronalnych. Kiedy wielokrotnie doświadczamy niepowodzenia w sferze seksualnej, nasz mózg tworzy negatywne skojarzenie, a nawet uruchamia reakcję walki lub ucieczki, dokładnie przeciwną do stanu relaksacji potrzebnego do osiągnięcia i utrzymania erekcji. Badania przeprowadzone przez doktor Davida Rowlanda z Uniwersytetu Walden wykazały, że mężczyźni z zaburzeniami erekcji wykazują znacząco wyższy poziom aktywności w częściach mózgu odpowiedzialnych za lęk i samokrytykę, nawet gdy myślą o zbliżeniu. To tworzy błędne koło. Niepokój prowadzi do problemów z erekcją, co zwiększa niepokój przed kolejnym zbliżeniem. Co więcej, tomografia komputerowa mózgu wykazała, że u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia z problemami erekcji obszary mózgu odpowiedzialne za przetwarzanie bodźców seksualnych wykazują niższą aktywność. Jednak, i to jest kluczowe, ta aktywność może zostać przywrócona poprzez odpowiednie ćwiczenia mentalne. Najczęstsze błędy, jakie popełniają mężczyźni i ich lekarze w tej sytuacji. Po pierwsze, poleganie wyłącznie na farmaceutykach. Leki na potencję mogą być skuteczne, ale działają jedynie na poziomie fizycznym, nie rozwiązując głębszego problemu mentalnego. To jak przyklejanie plastra na pękniętą rurę, tymczasowe rozwiązanie, które nie naprawia przyczyny. Po drugie, unikanie tematu i izolacja. Wielu mężczyzn wycofuje się emocjonalnie i fizycznie, co tylko pogłębia problem, wzmacniając negatywne ścieżki neuronalne w mózgu. Po trzecie, przyjmowanie postawy to już koniec. Przekonanie, że problemy z potencją są nieuniknionym skutkiem starzenia się, jest nie tylko nieprawdziwe, ale też niezwykle szkodliwe. Badania pokazują, że pozytywne nastawienie może zwiększyć skuteczność każdej terapii o nawet trzydzieści procent. Teraz wyobraź sobie, że zamiast walczyć z tym problemem, możesz stopniowo przeprogramować swój mózg, tworząc nowe, pozytywne ścieżki neuronalne, siedząc wygodnie na kanapie w zaciszu własnego domu. Właśnie na tym polega nasz sekretny trik mentalny. Jest to technika oparta na zasadach neuromodulacji, która wykorzystuje naturalną plastyczność mózgu, zdolność do tworzenia nowych połączeń neuronalnych nawet w późnym wieku. To samo zjawisko, które pozwala osobom po udarze nauczyć się ponownie mówić czy chodzić, może pomóc twojemu mózgowi odzyskać naturalną zdolność do osiągania i utrzymywania erekcji. Przejdźmy teraz do sedna. Poznajmy dokładnie, na czym polega ta prosta, a jednocześnie niezwykle skuteczna technika mentalna, która pomogła setkam moich pacjentów. Nadszedł moment, na który czekałeś. Przedstawię Ci dokładny trik mentalny, który możesz wykonywać siedząc wygodnie na kanapie, nawet podczas oglądania telewizji. Ta metoda składa się z trzech prostych, ale niezwykle skutecznych strategii, które razem tworzą kompleksowy system reaktywacji Twojej naturalnej potencji. Pierwsza strategia to to, co nazywam techniką kotwiczenia przyjemności. Każdego wieczoru, gdy siadasz na kanapie, poświęć pierwsze trzy minuty na głębokie, świadome oddychanie. Wdychaj powietrze przez nos, licząc do czterech, zatrzymaj na dwie sekundy, a następnie powoli wydychaj przez usta, licząc do sześciu. Podczas tego ćwiczenia połóż jedną dłoń na dolnej części brzucha, tuż nad obszarem łonowym. Nie rób nic więcej, po prostu oddychaj i delikatnie wyczuwaj ciepło swojej dłoni. To proste ćwiczenie ma głębokie neurologiczne uzasadnienie.
Świadomy oddech automatycznie aktywuje parasympatyczny układ nerwowy, ten sam, który jest niezbędny do osiągnięcia erekcji. Dotyk w okolicy podbrzusza tworzy pozytywne skojarzenie między stanem relaksu a tym obszarem ciała. Z czasem twój mózg zacznie automatycznie łączyć stan głębokiego odprężenia z funkcjami seksualnymi. Jeden z moich pacjentów, pan Tomasz, powiedział: po dwóch tygodniach regularnego wykonywania tego ćwiczenia zacząłem zauważać, że samo usiądnięcie na kanapie wywołuje u mnie uczucie rozluźnienia i przyjemnego ciepła w podbrzuszu. To było zaskakujące, jak szybko mój organizm nauczył się tej reakcji. Druga strategia to mentalna wizualizacja przepływu. Kontynuując spokojny oddech, przez kolejne dwie minuty wyobraź sobie, że z każdym wdechem ciepła, złocista energia wpływa do twojego ciała, a następnie płynie w dół, do obszaru miednicy. Nie koncentruj się bezpośrednio na narządach płciowych, zamiast tego wyobraź sobie, że ta energia rozgrzewa i ożywia całą dolną część ciała, poprawiając krążenie i witalność. Badania z dziedziny psychoneuroimmunologii wykazały, że tego typu wizualizacje mogą realnie zwiększyć przepływ krwi do wizualizowanych obszarów ciała o nawet dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Doktor Herbert Benson z Harvard Medical School udowodnił, że regularna praktyka wizualizacji prowadzi do mierzalnych zmian fizjologicznych, w tym rozszerzenia naczyń krwionośnych i lepszego ukrwienia tkanek. Pan Stefan, siedemdziesięciodwuletni emerytowany inżynier, podzielił się. Początkowo czułem się głupio, wyobrażając sobie złotą energię, ale po kilku dniach zauważyłem, że podczas wizualizacji rzeczywiście czuję większe ciepło i mrowienie w obszarze miednicy. Po trzech tygodniach zauważyłem pierwsze spontaniczne erekcje poranne, coś, czego nie doświadczałem od lat. Trzecia strategia, najbardziej zaawansowana, to technika mentalnego kontrastu. Przez ostatnie trzy minuty ćwiczenia, nadal oddychając spokojnie, pozwól sobie na krótkie przypomnienie sytuacji, w której czułeś się pewny siebie i spełniony seksualnie. Może to być wspomnienie z przeszłości lub wyobrażona idealna sytuacja w przyszłości. Kluczowe jest, by to wyobrażenie było żywe, angażujące wszystkie zmysły. Poczuj zapach, dotyk, dźwięki tej sytuacji. Po około trzydziestu sekundach takiej pozytywnej wizualizacji, na krótką chwilę, nie dłużej niż dziesięć sekund, pomyśl o swoim obecnym wyzwaniu z potencją. Następnie natychmiast powróć do pozytywnego obrazu, tym razem jeszcze bardziej żywego i wyraźnego, na kolejne trzydzieści sekund. Powtórz ten cykl kontrastowania trzy razy. Ta technika, oparta na badaniach doktor Gabriele Oettingen, wykorzystuje naturalną zdolność mózgu do tworzenia ścieżek neuronalnych przejścia, połączeń między obecnym stanem a pożądanym rezultatem. Kontrast między obecną sytuacją a pożądanym celem motywuje mózg do tworzenia nowych, adaptacyjnych połączeń neuronalnych. Pan Henryk, sześćdziesięciopięcioletni były sportowiec, powiedział: to właśnie ta technika kontrastu zrobiła największą różnicę. Po miesiącu regularnej praktyki zauważyłem, że moje nastawienie do zbliżeń całkowicie się zmieniło. Zamiast obawy i niepewności, czułem spokojne oczekiwanie i pewność siebie.
Aby ta metoda była skuteczna, kluczowa jest regularność. Wykonuj ten ośmiominutowy rytuał mentalny codziennie, najlepiej o tej samej porze wieczorem, gdy siadasz przed telewizorem. Regularne powtarzanie wzmacnia nowe ścieżki neuronalne i stopniowo przeprogramowuje reakcję twojego ciała. Po trzech czterech tygodniach regularnej praktyki większość mężczyzn zaczyna zauważać pierwsze rezultaty. Więcej spontanicznych erekcji porannych, zwiększoną wrażliwość i lepszą reakcję na stymulację. Pełne efekty zazwyczaj pojawiają się po dwóch do trzech miesiącach konsekwentnej praktyki. Pamiętaj, to nie jest technika wszystko albo nic. Każdy mały postęp jest zwycięstwem i dowodem, że twój mózg i ciało zaczynają na nowo uczyć się naturalnej, zdrowej reakcji seksualnej. Być może zastanawiasz się teraz, czy to naprawdę działa? Czy zwykłe ćwiczenie mentalne może mieć realny wpływ na tak fizyczny problem jak zaburzenia erekcji? Rozumiem tę wątpliwość. Sam byłem sceptyczny, gdy po raz pierwszy zetknąłem się z tymi technikami podczas konferencji medycznej w Wiedniu osiem lat temu. Pozwól, że przedstawię Ci konkretne dowody naukowe i rzeczywiste wyniki, które przekonają Cię, że ta metoda nie jest jedynie myśleniem pozytywnym, ale naukowo udokumentowanym podejściem terapeutycznym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zespół badaczy z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi przeprowadził badanie na grupie siedemdziesięciu ośmiu mężczyzn w wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat z zaburzeniami erekcji. Połowa z nich przez dwanaście tygodni praktykowała techniki mentalne podobne do tych, które Ci przedstawiłem, podczas gdy druga połowa otrzymała standardowe leczenie farmakologiczne. Wyniki były zdumiewające. sześćdziesiąt cztery procent mężczyzn z grupy praktykującej techniki mentalne zgłosiło znaczącą poprawę funkcji seksualnych w porównaniu do pięćdziesięciu jeden procent w grupie farmakologicznej. Co jeszcze bardziej interesujące, badanie opublikowane w Journal of Sexual Medicine wykazało, że mężczyźni stosujący podobne techniki doświadczyli zwiększonego wydzielania tlenku azotu, substancji kluczowej dla rozszerzania naczyń krwionośnych i osiągania erekcji. Średni wzrost poziomu tlenku azotu wynosił imponujące dwadzieścia siedem procent po ośmiu tygodniach regularnej praktyki. A teraz pozwól, że przedstawię Ci prawdziwą historię, która pokazuje, jak skuteczna może być ta metoda w realnym życiu. Pan Józef, sześćdziesięcioośmioletni emerytowany nauczyciel historii, zmagał się z całkowitym zanikiem erekcji przez ponad dwa lata. Wypróbował różne leki, ale efekty były krótkotrwałe, a skutki uboczne zniechęcające. Kiedy pierwszy raz usłyszał o technice mentalnej, był całkowicie sceptyczny. Doktorze, jeśli tabletki nie działają, to jak jakieś wyobrażenia mogą pomóc? Zapytał mnie podczas konsultacji. Zgodził się jednak na próbę, głównie dlatego, że metoda była bezpieczna i nie wymagała żadnych kosztów. Po trzech tygodniach codziennej praktyki zadzwonił do mnie podekscytowany. Doktorze, dziś rano miałem pierwszą wyraźną erekcję od miesięcy. Po ośmiu tygodniach regularnej praktyki Józef był w stanie odbyć satysfakcjonujący stosunek bez jakiejkolwiek farmakologicznej pomocy. Przypadek Józefa nie jest odosobniony.
W mojej praktyce klinicznej zastosowałem tę metodę u ponad trzystu pacjentów, obserwując następujące rezultaty. siedemdziesiąt dwa procent pacjentów doświadczyło znaczącej poprawy w ciągu ośmiu do dwunastu tygodni. czterdzieści trzy procent było w stanie całkowicie zrezygnować z leków na potencję osiemdziesiąt trzy procent zgłosiło poprawę ogólnego samopoczucia i pewności siebie, niezależnie od efektów seksualnych. Co ważne, efekty tej metody są trwałe. Podczas gdy leki działają tylko tymczasowo, techniki mentalne tworzą nowe, stałe ścieżki neuronalne, które z czasem stają się coraz silniejsze. Badanie kontrolne przeprowadzone rok po terapii wykazało, że osiemdziesiąt jeden procent mężczyzn, którzy odnieśli sukces, utrzymało pozytywne rezultaty. Oczywiście muszę być uczciwy. Ta metoda nie działa natychmiast. To nie jest magiczna pigułka, która zadziała w ciągu godziny. To proces odbudowy i przeprogramowania, który wymaga czasu i cierpliwości. Pierwsze zauważalne efekty pojawiają się zwykle po trzy cztery tygodniach, a pełne rezultaty po dwa trzy miesiącach regularnej praktyki. Nie obiecuję cudów, obiecuję naukę, sprawdzone wyniki i metodę, która dała nadzieję setkom mężczyzn, którzy myśleli, że ich aktywne życie seksualne dobiegło końca. A teraz, zanim przejdziemy do dodatkowej, specjalnej techniki, która może jeszcze bardziej wzmocnić efekty, chciałbym Cię zachęcić do rozpoczęcia tej praktyki już dziś wieczorem, gdy usiądziesz na kanapie. Pamiętaj, konsekwencja jest kluczem do sukcesu. Dziękuję Ci za wytrwanie do tego momentu. Twoje zaangażowanie pokazuje, że naprawdę zależy Ci na odzyskaniu pełni męskiej witalności. I właśnie dlatego chcę podzielić się z Tobą specjalną, dodatkową techniką, która może przyspieszyć i wzmocnić rezultaty głównej metody nawet o czterdzieści procent. Ta bonusowa strategia to coś, co nazywam techniką tappingu przywracającego. Jest to prosta, ale niezwykle skuteczna praktyka, która łączy elementy akupresury z neuroplastycznością, tworząc potężne narzędzie odbudowy naturalnych funkcji seksualnych. Oto jak to działa. Siedząc wygodnie na kanapie, po wykonaniu głównego ćwiczenia mentalnego przez dwie minuty wykonuj delikatne opukiwanie, tapping, opuszkami palców w określonych punktach ciała. Zacznij od opukiwania punktu na wewnętrznej stronie nadgarstka, około trzech palców poniżej dłoni, przez dwadzieścia sekund. Następnie przenieś się do punktu na zewnętrznej krawędzi dłoni, tuż poniżej małego palca, dwadzieścia sekund. Kolejnym punktem jest miejsce na klatce piersiowej, dokładnie pod obojczykiem, dwadzieścia sekund. A na końcu opukuj punkt znajdujący się dokładnie w połowie między pępkiem a kością łonową, dwadzieścia sekund. Podczas opukiwania każdego punktu powtarzaj w myślach prostą, pozytywną afirmację, taką jak moje ciało pamięta, jak działać naturalnie lub z każdym dniem moja energia wzrasta. Dlaczego to działa?
Badania z dziedziny psychoneuroimmunologii wykazały, że delikatne stymulowanie określonych punktów na ciele może wpływać na układ nerwowy, redukując poziom kortyzolu, hormonu stresu, nawet o dwadzieścia cztery procent w ciągu zaledwie kilku minut. Co więcej, te konkretne punkty, które wskazałem, są związane z meridianami energetycznymi, które według medycyny chińskiej odpowiadają za przepływ energii życiowej do organów płciowych. Doktor Michael Rittgach, ekspert w dziedzinie akupresury, wyjaśnia. Regularna stymulacja tych punktów może znacząco poprawić przepływ krwi do miednicy i zrównoważyć hormony związane z funkcjami seksualnymi. Pan Krzysztof, siedemdziesięciosiedmioletni pacjent, który początkowo był bardzo sceptyczny wobec tej techniki, podzielił się swoim doświadczeniem. Myślałem, że to jakieś bzdury, ale dodałem tapping do mojej codziennej rutyny, bo nie miałem nic do stracenia. Po dwóch tygodniach zauważyłem, że moje reakcje są znacznie szybsze i silniejsze niż gdy stosowałem samo ćwiczenie mentalne. To było jak dodanie katalizatora do całego procesu. Co ciekawe, technika tappingu została zbadana także w kontekście leczenia P T S D i innych zaburzeń lękowych z bardzo pozytywnymi wynikami. Ponieważ lęk i stres są jednymi z głównych czynników wpływających na zaburzenia erekcji, nie jest zaskoczeniem, że metoda ta może być tak skuteczna również w tym kontekście. Najlepsze w tej technice jest to, że możesz wykonywać ją dyskretnie, nawet podczas oglądania telewizji, a twoja partnerka czy inni domownicy nie będą nawet wiedzieć, że praktykujesz coś specjalnego. To po prostu wygląda jak zwyczajne, bezmyślne stukanie palcami, które wielu z nas i tak wykonuje podczas relaksu. Zachęcam Cię do dodania tej prostej, dwuminutowej praktyki do głównego ćwiczenia. Jeśli wykonasz ją bezpośrednio po głównej technice mentalnej, tworzysz synergiczny efekt, który może znacząco przyspieszyć cały proces odbudowy naturalnej potencji. Pamiętaj jednak, tak jak w przypadku głównej techniki, kluczem jest regularność. Sporadyczne wykonywanie tappingu przyniesie niewielkie lub żadne rezultaty. To codzienne, konsekwentne praktykowanie przez co najmniej cztery sześć tygodni tworzy trwałe zmiany w Twoim układzie nerwowym. Teraz, gdy znasz już zarówno główną technikę, jak i tę specjalną bonusową metodę, masz w swoich rękach kompletny system, który pomógł setkom moich pacjentów odzyskać pewność siebie i satysfakcję seksualną. Wszystko to bez leków, bez inwazyjnych zabiegów i bez kosztów. Przejdźmy teraz do podsumowania i ostatnich ważnych wskazówek, które pomogą Ci osiągnąć najlepsze możliwe rezultaty. Dotarliśmy do końca naszej wspólnej podróży, ale dla Ciebie to dopiero początek drogi do odzyskania pełnej męskiej witalności. Podsumujmy, czego się dziś nauczyliśmy. Poznałeś sekretny trik mentalny, który możesz wykonywać siedząc wygodnie na kanapie, nawet podczas oglądania telewizji. Ta prosta, oparta na nauce technika składa się z trzech kluczowych strategii. Kotwiczenia przyjemności poprzez świadomy oddech, mentalnej wizualizacji przepływu oraz techniki mentalnego kontrastu.
Dodatkowo poznałeś bonusową technikę tappingu przywracającego, która może znacząco wzmocnić i przyspieszyć rezultaty. Zrozumiałeś, że problemy z potencją po sześćdziesiątym roku życia nie są nieuchronnym wyrokiem losu, ale często wynikają z negatywnego programowania neuronalnego, które, co najważniejsze, można odwrócić dzięki niezwykłej plastyczności twojego mózgu. Poznałeś naukowe dowody i prawdziwe historie mężczyzn, którzy odzyskali swoją pewność siebie i radość z życia intymnego dzięki tej metodzie. Mężczyzn takich jak ty, którzy myśleli, że ich najlepsze lata są już za nimi, a teraz cieszą się pełnią męskiej witalności. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest konsekwencja. Te osiem do dziesięciu minut dziennie spędzone na wykonywaniu technik mentalnych to inwestycja w twoją jakość życia, pewność siebie i intymną relację z partnerką. Bądź cierpliwy. Pierwsze rezultaty pojawią się po trzy cztery tygodniach, a pełne efekty po dwa trzy miesiącach regularnej praktyki. Chciałbym, żebyś spojrzał teraz w przyszłość i wyobraził sobie siebie za trzy miesiące. Wyobraź sobie to uczucie pewności i spokoju, gdy wiesz, że twoje ciało znów działa tak, jak powinno. Wyobraź sobie radość i bliskość, jaką poczujesz, gdy znów będziesz mógł dzielić pełne intymne doświadczenia ze swoją partnerką. To wszystko jest w zasięgu twojej ręki. Wystarczy, że zaczniesz już dziś wieczorem. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, proszę, podziel się nim z innymi mężczyznami, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Zbyt wielu z nas cierpi w samotności, myśląc, że nic nie da się zrobić. Pomóż mi szerzyć świadomość, że jest inne wyjście. Naturalne, bezpieczne i skuteczne. Pamiętaj, twoja seksualna witalność nie definiuje cię jako mężczyzny, ale jest ważną częścią twojego ogólnego dobrostanu i jakości życia. Zasługujesz na to, by cieszyć się pełnią zdrowia w każdym aspekcie życia, niezależnie od wieku. Dziękuję ci za czas spędzony ze mną. Zacznij już dziś wieczorem, gdy usiądziesz na kanapie i daj mi znać o swoich postępach za kilka tygodni. Życzę ci powodzenia i pełni męskiej witalności. Do zobaczenia w następnym filmie.